Kiedy przychodzimy do Ciebie, Matko, ze słowami modlitwy apelowej, w te wielkopostne wieczory brzmią w nas słowa pieśni i modlitw tego czasu w liturgii, które często nazywają Ciebie Matką Bolesną. Zwłaszcza tu, przed Twym sławnym wizerunkiem, kiedy odprawiamy nabożeństwo Drogi Krzyżowej, nie sposób nie przemierzać jej razem z Tobą, Matką Bolesną. Jednak zanim będziemy łączyć się z Tobą w przeżywaniu tajemnicy krzyża, aby w to misterium wejść z Twoim towarzyszeniem, trzeba nam przypomnieć sobie wydarzenie ofiarowania Jezusa w świątyni jerozolimskiej i podwójną przepowiednię starca Symeona, naznaczoną zapowiedzianym Tobie, Matko, mieczem mającym przeszyć Twe serce. Napisał kardynał Gianfranco Ravasi: zbawienie i sąd, wiara i niedowiarstwo konfrontują się z osobą Chrystusa. Z tego powodu pierwsze z tych proroctw przedstawia się jako zapowiedź podziału między ludźmi. Oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą. A twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. Wobec Chrystusa nie da się zachować postawy neutralnej. On jest kamieniem, który może się stać głowicą węgła, ale też powodem potknięcia i upadku.
Drugie proroctwo, równie posępne, Twoją duszę miecz przeniknie. Jaki mógł być sens tego bolesnego zwiastowania? W czasach starożytnych niektórzy pisarze chrześcijańscy myśleli w związku z tym o wątpliwościach Matki Bożej na tle niepowodzeń Syna, jako o pewnym cieniu na jej czystej wierze. Inni odnosili to do zmagań z wężem według Księgi Rodzaju, a dla jeszcze innych chodziło tu o gwałtowną, spowodowaną męczeństwem śmierć Maryi. Lecz tak naprawdę właściwego znaczenia powinniśmy szukać w proroctwie ogłoszonym wcześniej. Maryja jest przecież w samym centrum walki zwolenników i przeciwników jej Syna. Zatem i ona poznała odrzucenie i śmierć w myśl zasady, że tracąc nawet najwięcej, najwięcej się też odnajduje. W tym czasie, gdy liturgia Wielkiego Postu nieustannie wzywa nas do nawrócenia, uświadamiamy sobie, że nie może się ono dokonać bez wewnętrznej walki. Polem tej walki jest serce człowieka, a przeciwnikiem jest najpierw on sam dla siebie, ze swoimi żądzami i pychą. Jest to walka decydująca o zewnętrznym świadectwie wobec świata. Jeśli mamy być apostołami Chrystusa, jeśli chcemy świadczyć o Nim w świecie pękniętym podziałem za i przeciw wobec Niego, jeśli my sami z treścią naszego życia mamy stawać się argumentem za Chrystusem, potrzeba nam najpierw tego wewnętrznego zwycięstwa. Trzeba, aby Chrystus zakrólował w nas samych, całkowicie, bez konformizmu i bez lęku o cenę, którą przyjdzie zapłacić światu. Matko, Ty sama w pełni zjednoczona z Twoim Synem, jesteś w samym centrum tych zmagań. Bądź i w naszych sercach, by toczona w nich walka otwierała nas w odwadze ku Chrystusowi i niosła ze sobą owoce świadectwa wiary do świata, który potrzebuje świadków miłości Boga, tej miłości, która objawiła się w pełni osobie Zbawiciela.
Matko Bolesna, prowadź nas drogą nawrócenia przez święty czas Wielkiego Postu. Prowadź drogą krzyża, którą tak dobrze poznałaś. Prowadź ku wyjściu z naszych grobów, ku światłości nieznającej zmierzchu, ku nowemu życiu dzieci Bożych, ku pokojowi zmartwychwstałego. Matko o sercu niepokalanym, niech serce Twoje będzie naszą szkołą, która ukształtuje w nas serca na wzór serca Twego Syna. Prosząc Cię o to, Matko, polecamy jeszcze, tak jak każdego dnia, Twemu wstawiennictwu cały Kościół powszechny, papieża Franciszka, wszystkich pasterzy Kościoła w Polsce na czele z przewodniczącym episkopatu i prymasem Polski oraz naszego arcybiskupa metropolitę. Polecamy naszą umiłowaną ojczyznę, wszystkich naszych rodaków w Polsce i poza jej granicami, wszystkie polskie rodziny, osoby samotne, chore i cierpiące, wszystkie intencje zapisane w księdze apelowej, parafię w Przemęcie, w której trwa nawiedzenie kopii Twego cudownego wizerunku jasnogórskiego. Polecamy zakon pauliński w czasie trwającej kapituły generalnej, media katolickie, które przekazują tę modlitwę apelową. Prosimy szczególnie o zachowanie nas od niebezpieczeństwa epidemii. Polecamy uczestniczących w tej modlitwie apelowej uczestników ogólnopolskiej, ogólnopolskich rekolekcji tradycji łacińskiej. Polecamy apostolstwo modlitwy i postu za kapłanów, które podejmie czuwanie nocne. Prosimy szczególnie o beatyfikację Matki Wincenty, założycielki Zgromadzenia Sióstr Benedyktynek, Samarytanek Krzyża Chrystusowego. Wszystkie te intencje wyczytane i te, które przynosimy w naszych sercach, zawieramy w modlitwie tajemnicą ofiarowania Pana Jezusa w świątyni. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matka Boża, módl się za nami
Zdrowaś Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddaj. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości zasadzkom złego ducha, bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromcić raczył. Pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą. Księdza arcybiskupa prosimy o błogosławieństwo.
Możemy się tylko zadziwić, jak słowa poezji kiedyś zapisane są bardzo aktualne w naszej rzeczywistości. Pisał ksiądz Jan Twardowski w wierszu, który nie ma tytułu. Jakże często nam trzeba tracić wiarę, tę urzędową, zadzierającą nosa do góry, traktowaną jak polisa ubezpieczeniowa na życie, żeby zyskiwać tę prawdziwą, która jest spotkaniem z Bogiem w ciemnościach życia. Maryjo, Matko Życia, módl się za nami. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Matko Najświętsza, do serca Twego mieczem boleści wskroś prześlitego, wołaj mnie ucieczko, módl się za nami, wołaj mnie jękiem ze łzami, ucieczko grzeszny, módl się za nami.
Bardzo gorąco dziękujemy za wspólną modlitwę. Pozdrawiamy wszystkich, którzy dziś osobiście mieli szczęście pielgrzymować do Matki Bożej na Jasną Górę, a Państwa oczywiście zachęcamy do tego, by pozostać razem z nami. Już za moment w telewizji Trwam serwis informacyjny, a w Radiu Maryja o dwudziestej pierwszej trzydzieści pierwszosobotni wieczór modlitwy.
Szczęść Boże, Agnieszka Kiedrowska, witam Państwa serdecznie i zapraszam na informacje dnia. Jest szósty przypadek zarażenia koronawirusem w Polsce. W walce z chorobą pomóc ma specustawa. Dokument podpisał dziś w Nysie prezydent Andrzej Duda.
Minister zdrowia profesor Łukasz Szumowski poinformował o kolejnym przypadku zarażenia koronawirusem.
Otrzymaliśmy informację o pozytywnym wyniku u jeszcze jednego pasażera autobusu.
Chodzi o pasażera autobusu, który podróżował z pierwszym zarażonym pacjentem. Mężczyzna przebywał w kwarantannie domowej. Po wykryciu koronawirusa trafił do szpitala w Ostródzie. Do tej pory w Polsce potwierdzono sześć przypadków zarażenia.
Wszyscy pacjenci, którzy są w Polsce z potwierdzonym koronawirusem, czują się względnie dobrze. Nie ma żadnego Zagrożenia dla ich życia.
Jeden z chorych przebywa w szpitalu we Wrocławiu.
Wdrożyliśmy wszelkie procedury. Są namierzone osoby, które miały kontakt z osobą zarażoną.
Od poniedziałku, jak zapowiedział wojewoda dolnośląski Jarosław Obremski, rozpocznie się wyrywkowa kontrola większości autobusów i busów wjeżdżających do Polski na przejściu granicznym w Jędrzychowicach.
Będzie kontrolowana temperatura ciała pasażerów, a w przypadku podejrzeń o zachorowanie będzie przygotowany transport sanitarny do szpitala.
W związku z koronawirusem w szpitalach przebywa sto dwadzieścia osiem osób, sześć tysięcy objętych jest nadzorem sanitarnym, a ponad tysiąc trzysta objęto kwarantanną.
Niezwykle jest ważne, żeby być odpowiedzialnym w czasie kwarantanny domowej. I tutaj gorący apel, jeżeli ktoś jest objęty tą kwarantanną domową, to proszę być odpowiedzialnym i nie narażać innych na ryzyko.
W całej sprawie bardzo ważne jest racjonalne zachowanie.
Polacy kupują a to produkty żywnościowe, a to produkty czystościowe. Szanowni Państwo, na dzień dzisiejszy nie ma żadnych danych, żeby polska gospodarka miała mieć braki w zakresie produktów żywieniowych czy produktów czystościowych. Podobnie jak z lekami. Nie ma danych na to, że łańcuch dostaw został na dzień dzisiejszy zaburzony do Polski.
W walce z koronawirusem pomóc ma specustawa.
drugiego marca dwa tysiące dwudziestego roku. Podpisałem ją najszybciej, jak było to możliwe i mam nadzieję, że już w najbliższych dniach w oparciu o tą ustawę poproszę wszystkich moich rodaków o to, żeby zachowywali szczególną ostrożność.
Poinformował w Nysie prezydent Andrzej Duda, apelując jednocześnie o zachowanie ostrożności.
Przede wszystkim, gdyby się źle czuli, gdyby widzieli u, u siebie symptomy grypy, kaszel, ból kości, ogólne złe samopoczucie. Bardzo proszę nie iść tam, gdzie jest dużo ludzi, bo może być to rzeczywiście niestety koronawirus, trzeba się z tym liczyć.
Bardzo ważne jest także zachowanie podstawowych zasad higieny, szczególnie częste mycie rąk. Informacje o tym, jak zachować się w przypadku podejrzenia koronawirusa, możemy uzyskać dzwoniąc na specjalną infolinię pod numer osiemset sto dziewięćdziesiąt pięćset dziewięćdziesiąt. Infolinię uruchomiło także P Z U. Poradę lekarską uzyskamy dzwoniąc pod numer dwadzieścia dwa pięćset pięć jedenaście osiemdziesiąt osiem. Pomoc możemy uzyskać także pod numerem alarmowym sto dwanaście.
Prezydent Andrzej Duda podpisał nowelizację ustawy przyznającą Telewizji Polskiej Polskiemu Radiu prawie dwa miliardy złotych. Pieniądze są rekompensatą za utracone wpływy z abonamentu. Decyzję prezydenta krytykuje opozycja.
Nowelizacja ustawy o radiofonii i telewizji oraz ustawy abonamentowej zakłada rekompensatę w wysokości miliarda dziewięciuset pięćdziesięciu milionów złotych dla mediów publicznych. Wczoraj dokument podpisał prezydent Andrzej Duda.
Pieniądze są do ich funkcjonowania niezbędne. Proszę pamiętać, że media publiczne to nie tylko Telewizja Polska, to nie tylko te kanały centralnej telewizji, to także właśnie kanały telewizji regionalnej, to także, proszę Państwa, Polskie Radio.
Prezydent swoją decyzję argumentuje niższymi wpływami abonamentowymi od czasów rządów P O P S L.
Niestety od dwa tysiące ósmego roku systematycznie spadają wpływy z opłaty abonamentowej. Wtedy były podejmowane decyzje polityczne.
Dlatego rząd chciał finansować media publiczne bezpośrednio z budżetu, mówi premier Mateusz Morawiecki.
Jeżeli tutaj ubywa środków, to skądś muszą się one pojawić, żeby ludzie mieli pracę, żeby filmowcy mogli kręcić filmy, żeby sport mógł być pokazywany.
Obecnie abonament opłaca niespełna dziesięć procent gospodarstw domowych. Jak przypomina politolog Piotr Siekański, opozycja od początku była przeciwna nowelizacji.
Dyskusja w Sejmie odbywała się w kontekście alternatywy bardzo jasno zarysowanej, albo środki na T V P, albo środki na szpitale i na onkologię.
Na przekazanie pieniędzy nie zgodził się Senat, ale jego sprzeciw odrzucili posłowie. Po podpisaniu nowelizacji na prezydenta wylała się fala krytyki.
Nie wiem, co jest, co jest bardziej smutne, mówiąc zupełnie szczerze. Czy to, że pan prezydent wybrał toporną propagandę, a nie leczenie onkologiczne dla wielu tysięcy Polaków, czy styl, w jakim ta decyzja została podjęta? Ten styl kupczenia po nocy.
Przedłożył swój interes kampanijny, swój interes partyjny nad zdrowie Polek i Polaków.
W wywiadzie dla telewizji Trwam prezydent Andrzej Duda zapewniał, że nie lekceważy sytuacji osób chorych, jednak retoryka opozycji jest obłudna.
Kiedy rządziła Platforma Obywatelska w Polsce, to wtedy w dwa tysiące piętnastym roku na onkologię wydawano siedem, ponad, troszeczkę ponad siedem miliardów złotych. Natomiast, natomiast w tym roku na onkologię idzie jedenaście miliardów złotych, więc to jest o, to jest o prawie cztery miliardy złotych więcej.
Rząd rozwija narodową strategię onkologiczną. Jak wskazuje socjolog Mateusz Schmidt, podpisanie nowelizacji zaprocentuje w kampanii wyborczej.
Umacnia własny elektorat w kontekście walki politycznej w, o, już w moim przekonaniu o pierwszą e, turę wyborów, tak żeby rozstrzygnięcie nastąpiło już dziesiątego maja.